Siema, z tej strony Agis, dzisiaj sobie pogadamy o moim znajomym, z którym już nie mam jakoś tak dużo kontaktu, tym razem nie dlatego, że był debilem czy coś takiego, po prostu nie mam z nim kontaktu, bo nie mam i tyle, co nie? Jest duża szansa, że będzie oglądał ten filmik, ponieważ był nawet raz gościem na moim kanale i no cóż, po prostu wie, że robię filmy i od czasu do czasu pewnie sobie włączy, no więc hej, zobaczymy, nie? Jak coś, to najwyżej mnie zhejci za to, że opowiadam jego historię życia. No więc mój kumpel grał sobie w CS-a, żeśmy no w sumie razem grali w tego CS-a przez dłuższy czas, nawet chyba żeśmy byli w klanie i grali jakieś tam klanówki na Eslu i tak dalej, także było całkiem spoko, no ale miał ogólnie taki cel, żeby dostać kosę w CS-ie, co nie, on zawsze chciał mieć kosę, wiecie, nie kosę w żebra, tylko kosę jako itemek, nie? Więc miał taki cel, aby zdobyć kosę, więc po prostu od czasu do czasu otwierał jakieś skrzynki, czy grał na jakimś tam jackpocie, co nie, nic takiego uzależniającego, wiadomo, tam od czasu do czasu po prostu raz na miesiąc sobie jakąś skrzynkę otworzył, nie? No i pewnego dnia wreszcie jakoś tam, powiecie, po wielkich staraniach wreszcie udało mu się wydropić jakąś kosę, już nie pamiętam, co to było, ale to nie było coś takiego strasznie słabego, ani nic takiego super dobrego, coś takiego pośrodku, jakieś 200 euro chyba było, nie? On był, wiadomo, wielce zajarany, co nie, wreszcie kosę dostał, więc co chwilę było widać tą kosę, nie? Ja oczywiście też się cieszyłem, że no dostał tą kosę, ponieważ nie prosił mnie już o jakieś darmowe noże czy coś takiego, bo były jakieś tam czasy, kiedy sobie wypożyczałem po 2-3 noże tam z klanu, czy po prostu brałem, nie wiem, co tydzień nowy nóż, co nie, teraz już się jakoś tam uspokoiło na razie, teraz powoli, no nie wiem, powoli wracam do CS-a, ale jeszcze tak nie do końca, nie? Jednak hej, tutaj nie będziemy rozmawiali o tym, czy ja wracam do CS-a, bo tu jest historia na inny filmik, albo w ogóle, to w sumie nie jest w ogóle historia na żaden filmik, tak szczerze powiedziawszy. No więc wracamy do mojego kumpla, miał sobie tą kosę i w sumie miał tutaj możliwości dużo w miarę, nie? Mógł sobie, że tak powiem, sprzedać ją na markecie, kupić sobie więcej skinów albo jakieś inne gry po prostu, albo na przykład ją po prostu zostawić i sobie z nią grać, nie? Mój tutaj genialny kumpel postanowił jednak sprzedać tą kosę, w sumie na markecie po prostu, wiecie, tak sprzedać na markecie kosę, co jest trochę głupie w sumie, dlatego że Valve bierze tam całkiem niezłą ilość prowizji z tego, co kojarzę. Sprzedał tą kosę na markecie, no i jak wiecie, po prostu ten hajs tak w miarę jest tam przywiązany do tego konta Steam, że mógł sobie kupić co najwyżej więcej tam gier albo jakieś inne skiny. Mógł również kupić jakąś dobrą herbatę do zajarania, co nie, i później zrobić tutorial na YouTubie, jak jarać, nie wiem, trawę, no ale wiecie, tego nie zrobił. Naprawdę jest milion w sumie sposobów, jak można wydać hajs na Steamie, ale on akurat postanowił sobie kupić klucze do CS-a. Ta, postanowił sobie kupić klucze do CS-a, ale nie po to, aby wykorzystać je do dalszego handlu. Postanowił kupić te klucze do CS-a i kupić sobie jeszcze trochę skrzynek, no i po prostu otwierać skrzynki. Czyli po prostu doszedł do wniosku, że jak raz tam wydropił kosę, co nie, już nie pamiętam, czy to było z jakiejś skrzynki, czy to na jakimś jackpocie, no ale doszedł do wniosku, że skoro raz mu szczęście dopisało, no to następny raz też mu dopisze. No i jak możemy się domyślić, nasz przyjaciel tutaj nie dostał żadnej kosy, czyli w zasadzie stracił No stracił kosę, co nie, i wrócił po prostu do pytania się mnie o darmowe itemki kappa. Nie było czegoś takiego, że on się tak co chwilę nachalnie pytał mnie, czy może dostać jakieś darmowe itemki, tam wiecie, no od czasu do czasu jakoś tak żartobliwie o tym wspomniał i żeśmy się pośmiali, także no offense, nie? Więc to była taka historia na dzisiaj i morał z tego jest taki, abyście nie dali się wciągnąć w hazard. Jeżeli, że tak powiem, udało wam się coś wygrać na hazardzie, że tak powiem, to po prostu starajcie się to zamienić na prawdziwe pieniądze i przestańcie. A jeżeli dalej chcecie powielać swój kapitał, to bardzo polecam inwestycje, ponieważ inwestycje w przeciwieństwie do hazardu polegają bardziej na informacjach, że tak powiem, niż na szczęściu po prostu, nie? Oczywiście mój odcinek byłby strasznie pusty, jeżeli nie dałbym wam tutaj okazji do zarobienia, więc dzisiejsza okazja na zarobek jest taka, że po zalajkowaniu tego filmu pojawi się przed twoimi drzwiami Jestem Mistrzu, który będzie wypuszczał 9 filmów dziennie na YouTube'a, nie? I w tym miejscu chciałbym również podziękować wszystkim wam, którzy mnie wspierają, szczególnie w tej aferze tutaj z Pompa Teamem, że tak powiem, dlatego, że w sumie, no cóż, moglibyście po prostu spierdolić, że tak powiem, z tonącego statku, ale dalej jesteście ze mną i bardzo wam za to dziękuję. Więc dziękuję wam również też za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym i cześć, po prostu, cześć. Dzisiaj tak normalnie, tak nieszołowo, po prostu cześć.